Okej. I to jest Zodiak.
No, super!
Cześć Zodiaku. Zodiak przyjechał z Wielkiej Brytanii, tak?
Zodziu!
Moniko, dzień dobry.
Dawaj.
<laughs> I czy on się, mówiłaś, że on się tak wcześniej nie bawił?
Dzień dobry. Nie, nigdy się tak nie bawił.
No, super.
Dzisiaj pierwszy raz widzę, jak pies się przeciąga ze mną zabawką.
Jest jeszcze z nami Andrzej. Cześć Andrzeju.
Cześć, witam.
Yy, dobra, to po powiedzcie mi, bo, o, czy to był jedyny problem taki, z którym do mnie się zwróciliście, że on się nie bawi zabawką?
Nie bawił się zabawką, szczekał na przejeżdżające rowery, na motory. Wszystko, co dźwięk taki wydawało mu niepokojący, strasznie się awanturował.
Mhm.
Biegnące dzieci, no problem był straszny i ciągnął za smycz.
Okej.
I na chwilę obecną jest ewidentna poprawa. Zachowuje się przyzwoicie, nie hałasuje, zaczyna z nami nawiązywać kontakt. No i jest super i cieszymy się, że mamy fajnego psa.
Okej.
Mieliśmy fajnego, a teraz jest troszkę naprawiony.
Okay. Macie super psa.
Udało się zrobić w krótkim okresie czasu.
Chłopaku.
Nie myślałem, oglądałem filmy z niedowierzaniem, teraz widzę, że jest to prawda i pomaga. Dobry fachowiec, super lekcje, pies jest jeszcze lepszy.
Też oglądałaś filmy na YouTubie?
Trze- trzecia lekcja. Tak, ja mnóstwo filmów oglądałam i y, byłam pełna podziwu.
A myślałem, że niedowierzania, że, że to jest wszystko fotomontaż.
<laughs> Nie, nie. Y, widziałam też taki filmik, jak wchodziłeś y, właśnie do klatki y, pieska, który był bardzo agresywny. I y, pan, który się nim zajmował, mówił, że nie wierzył, <laughs> bo, bo jemu tak nie szło, jak z tobą poszedł raz od razu. To widziałam. No super.
No, a tu jest mój przyjaciel. Chodź, Zodiaku. Co, moją czapką się chcesz pobawić, co? Zodiak? Masz tam szczura. I idziesz. Dobra. Super. Dobra, zawróć, zawróć. Monika, zawróć.
Zawróć, Monia.
Chodzi nam o to, żeby on się uczył tolerować ludzi na rolkach. Dobra. Dobra, i zatrzymaj się, postój tam chwilkę. Tak jest. Nie, nie, to nie za dużo naraz. Wiesz, teraz nawet nie...
Uważaj, Monia.
Spokój.
Spokój.
Tak. I luz. Brawo.
Super chłopak. No, świetnie poszło, tak, Zodziu?
Pewnie, że świetnie.
Kurczę, ja nie, nie wierzę, nie wierzę, że rowery przejeżdżają, a pies nie szczeka.
Super. To co, idziemy więcej rowerów zobaczyć?
Zodiak. Idziemy, tak.
Idziemy więcej.
Idziemy zobaczyć rowery. Chodź, Zodunia. Idziemy na rowery. Będziesz jeździł? <laughs> Super chłopak. Zodiak.
No co, rozmawiamy sobie.
Tak.
A Zodiak sobie jest spokojnie.
Zodiak już zaczyna obserwować otoczenie i możemy sobie spokojnie porozmawiać. Wcześniej nie było takiej możliwości. Po prostu tak szczekał, że nie szło słowa zamienić, kiedy się stanęło z nim. A teraz proszę, pies stoi spokojnie, obserwuje, co się dzieje, jest grzeczny. Tak? Co tam ciekawego, piesek?
Ale teraz go podkręcasz, mówię, co tam ciekawe, a co tu pancia ma?
Spokój.
Nie rób tak.
Brawo, świetnie. Gdzie? Spokój.
Tak. I luz.
Super.
No i co, fajnie, nie?
Świetnie. No świetnie. Zodziu.
I smakołyk bym mu dał. Wiesz, od czasu do czasu dałbym mu za takie fajne osiągnięcia, że mu się udało, dałbym mu smakołyk.
Super chłopak. Tak.
Dokładnie tak. No, brawo.
Świetnie ci idzie. Brawo. Ale super chłopak. Zobacz, ile tu rzeczy. Idziemy jeszcze poglądać troszkę.
Ojdź.
Chodź się przejdziemy.
Widzę, że się spodobało.
Super chłopak.
No co pięknie.
Fajnie chodzi. Kurde, jaka jestem zadowolona. <laughs> No nie, ten pies. Nie szło kiedyś z nim chodzić. No, samo to, co teraz widzę, jestem taka zadowolona. Naprawdę, wielkie dzięki.
Ja dziękuję, że przyjechaliście aż z Anglii, żeby ze mną poćwiczyć.
<laughs> Ale warto było, warto było przyjechać, naprawdę. I, i polecam każdemu, kto ma takie problemy z pieskiem, mniejsze, większe, polecam i Jacka.
Dziękuję. Jacka, tak.
<laughs> Jacka, tak.
Dzięki bardzo.